Patrzcie na to, widzowie. Yy, szyba jest ukruszona. Chyba delikatnie z prowadnic wy, wypadła. Ktoś próbował ten samochód otworzyć. Tutaj pod Radomiem. Yy, więc no, nie wiem kurwa po co, nie wiem co chciał zabrać. W sumie w tym aucie tylko okulary przeciwsłoneczne, było nic innego wartościowego. Teraz sytuacja jest taka. Przyznasz się, spoko, nie? Yy, ściągam kamery. Ściągam kamery i robimy inaczej, no. Więc no, lepiej się przyznać, zapłacić za szybę, czy tam, nie wiem, no by drzwi nie były też wygięte, no bo już wtedy się zaczyna robić drogo, szyba droga aż tak nie będzie, no ale kłopoty mogą być duże, więc no, przyznajesz się, naprawiamy i nie robimy tak więcej, albo kłopoty, no. Więc ja już sobie idę, ja już sobie pójdę, mm, no pójdę ściągnąć kamerę, bo na szczęście ten samochód idealnie pod kamerami zostawiłem, więc jakby nie jest, nie jest problemem. Eee, no ale też rozumiem, że <clears throat> mógł ktoś, ktoś coś głupiego zrobić, nie wiem, czegoś ci brakuje. Jak jesteś głodny, to podejdź, kupimy ci coś do jedzenia. Więc yy, nie, nie, nie trzeba, nie, nie trzeba niszczyć, że, żeby próbować coś, coś ukraść. Właśnie nie wiem, czy... Bo auto raczej by i tak nie odpalił. Ktoś, kto z szybą sobie nie poradził. Yy, nie wiem, stary. Ciężka, ciężka sytuacja, no. Lepiej tak też niż wybić tą szybę <laughs> i pociąć tutaj skórę w środku. Ale no.